Cześć kochani, słuchajcie, może chciałbym, żeby było krótko, ale chyba się nie da, więc no jeżeli masz taką wytrwałość i już mnie gdzieś tam słuchałeś czy słuchasz, to, to mam nadzieję, że dotrwasz, bo warto. Mechanika stresu. Mechanika stresu. Czym jest stres? Postaram się tak prosto, prosto zrobić. Stres to jest napięcie, nie? To jest ciśnienie pewne, które to jest ciśnienie na poziomie energetycznym. A czym jest ciśnienie na poziomie energetycznym? No wiemy, że na przykład jak sobie weźmiemy butelkę i zaczniemy ją napełniać powietrzem, to w pewnym momencie to powietrze w butelce zacznie stawiać opór temu nowemu powietrzu, które będzie chciało się dostać. Ale jeżeli będziemy to powietrze tam wciskać nadal, to zwiększymy ciśnienie w butelce. I to ciśnienie w butelce zwiększone będzie powodowało mocniejszy napór na tę butelkę. Będzie mocniej chciało się uwolnić niż to powietrze, które miało tam, prawda, normalne ciśnienie. Nie? Jak już dopchaliśmy, to wywołaliśmy stres. Wywołaliśmy pewną presję na uwolnienie. W praktyce jadę sobie ulicą, patrzę, widzę symbol, logo znanej firmy produkującej napoje i nagle pojawia się we mnie odbicie energetyczne tego symbolu. Czyli tam jest symbol, a we mnie powstaje energetyczne odbicie w postaci takiego miłego samopoczucia, które pamiętam, że miałem, jak ten napój spożywałem, jak widziałem jego reklamę gdzieś tam. I teraz to, i, i co to znaczy? Że ten symbol podarował mi pewną energię, która we mnie zaczęła się krystalizować w postaci myśli, stworzyła taki twór właśnie, taki, taki myślokształt o określonej energii i on się chce zrealizować, bo on jest niezrealizowany, nie? Czyli jest poczucie satysfakcji, jest to miłe uczucie tutaj gdzieś tam, prawda, w buzi, te musujące, to słodkość taka, ten chłodzik, orzeźwienie, ale ono jest nieprawdziwe. I różnica pomiędzy y, tym, y, tą, tą prawdziwością wydumaną, a tą prawdziwością fizyczną, to jest poziom stresu. Im bardziej u mnie się wykształcił, im bardziej wielowymiarowy obraz mam, głęboki tego doświadczenia, <clears throat> tym bardziej to doświadczenie będzie chciało się przejawić na poziomie ciała. A ponieważ się nie przejawia na poziomie ciała, to tak jak to powietrze w butelce, jest ono taką zgromadzoną energią, która będzie chciała się uwolnić. I dopóki ja tej energii nie uwolnię, to ona tam będzie i będę to nazywał stresem. Dokładnie w takiej samej sytuacji, jak mam rzecz do zrobienia. Mam na przykład do napisania tekst. I piszę ten tekst i mam go mieć na godzinę dziewiętnastą. Jest osiemnasta trzydzieści, a ja go mam w pięćdziesięciu procentach. Czyli mam obiekt myślowy pod tytułem taki, że o godzinie dziewiętnastej naciskam Enter i wysyłam maila z tekstem, ale tego tekstu nie mam. No więc jest znowu różnica pomiędzy koncepcją, skrystalizowanym mentalnym wyobrażeniem które właśnie niesie tę energię, która potrzebuje być uwolniona, a mam rzeczywistość, w której nie ma przestrzeni na uwolnienie tej energii. Stres. Im bardziej jest godzina dziewiętnasta i im bardziej ja tego tekstu nie mam, czyli im bardziej ta energia się nie może uwolnić, tym bardziej jestem zestresowany. Mam na przykład, kocham kogoś, czyli mam obraz tej osoby taki, że ona mnie głaszcze po głowie, ona mnie przytula, ona mi mówi, o jaki ty jesteś piękny, jaki ty jesteś cudowny, jaki ty jesteś wspaniały. I wychodzi ta osoba niewyspana, nie wypiła jeszcze kawy, dostała beznadziejnego jakiegoś es em esa od koleżanki z pracy z rana i przychodzi i mówi, co ty jesteś takim debilem, nie? Znowu jest różnica pomiędzy tym ładunkiem emocjonalnym, energetycznym, który ja mam po prostu skorelowany z istnieniem tej osoby u siebie w przestrzeni mojej energetycznej, a tym, co się dzieje w przestrzeni fizycznej. Im większa różnica pomiędzy jednym a drugim, tym większy stres. Stresuje mnie to, tworzy się napięcie. I jeszcze jedna sprawa, na przykład idę do szkoły, włożyłem mnóstwo pracy w moją pracę domową, żeby ona była rewelacyjna. Mianowicie zbudowałem Titanica z makaronu, budowałem przez cztery godziny, w czasie kiedy rodzice oglądali sobie film z Bradem Pittem albo z kimś innym. Ja tam siedziałem, nie oglądałem tego filmu, chociażbym chciał zobaczyć. Włożyłem mnóstwo pracy, przynoszę i pani nauczycielka mi mówi, że ja jestem oszustem, bo ja na pewno sam tej pracy nie zrobiłem. I mam w sobie to poczucie, że jest, ja, ja wszedłem do szkoły, byłem dumny, że ja jestem taki kreatywny, że ja jestem taki zdolny, że ja takie piękne rzeczy, że ta pani nauczycielka to zobaczy, no powie, Sławek, no to jest po prostu dzieło sztuki, dzwonimy do Luwru zaraz, musimy to tam wysłać, nie? Ja przychodzę i słyszę, że jestem oszustem. Znowu, różnica pomiędzy tym ładunkiem energetycznym, z którym miałem skorelowaną, skorelowane moje wyobrażenie o tej sytuacji i ta sytuacja, która jest zupełnie inna. I jest ta energia tej dumy, tego szczęścia, tego spełnienia, ona się nie może wyrazić. Energia miłości, kiedy ktoś mnie dołuje, nie może się wyrazić stres. Kiedy sobie nie mogę pozwolić na to, żeby sobie zakupić puszkę tego cudownego napoju, pojawia się napięcie. Seks na przykład, chce mi się, nie? Bo tak sobie naoglądałem się, nie? Tam gdzieś na Facebooku, tak tutaj reklama bielizny jakaś mi się wyświetliła, tam jakaś ładna dziewczyna, nie? A to jeszcze zupełnie przypadkiem po prostu e, gdzieś trafiłem na jakiś taki film Zaczęła się ta energia seksualna wzmagać, ona zaczęła rosnąć, nie? I, i wiecie, ja już wiem, co ja muszę. No a się okazuje, że nie ma <laughs> obiektu, że nie ma tej drugiej osoby, albo może ta druga osoba nie chce, albo nie może, albo coś tam i już jest. Tu jest energia, która chce się uwolnić, która chce się zrealizować i nie może. To jest stres. Na tym polega stres. Czy stres jest dobry, czy niedobry? Otóż może być dobry, może być niedobry. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób go podejmujemy, czyli na ile dysponujemy taką umiejętnością tunelowania tej energii, żebyśmy mogli z niej dobrze korzystać. Bo musimy pamiętać o tym, że każde spiętrzenie energetyczne to z jednej strony tak jest, że ja patrzę na tą puszkę i ona wytwarza we mnie pragnienie, które jest źródłem energii, która chce się uwolnić i to pragnienie, im dłużej ono we mnie żyje, ja jeszcze mogę podsycać, to ono rośnie i ono chce się wymanifestować, ono chce się zrealizować. Ale ostatecznie to jest cały czas ta sama energia, czyli czy, czy na przykład to jest seks, czy to jest właśnie sytuacja z tej szkoły, bo to, co mi się wytworzyło, to, co mi się zbudowało w oparciu o jakąś, o jakieś właśnie wyobrażenie czy pragnienie, to nie jest tak, że to jest złe, bo to jest energia, która pragnie się ucieleśnić. Tylko co my popełniamy za błąd? Na przykład, bo my nie, bardzo często nie potrafimy oddzielić jakby symbolu od energii. A jakbyśmy to umieli, to byśmy mieli dużo łatwiej z zarządzaniem naszą energią stresu, naszymi napięciami. Co mam na myśli? Że piszę tę pracę, nie? I, i teraz tak, im bardziej ja tej pracy nie mam napisanej, tym większe jest napięcie we mnie, nie? I teraz, jeżeli ja to napięcie identyfikuję jako coś szkodliwego, czyli zamykam się na to napięcie, bo się pojawia stres i ja się zaczynam zamykać. Ja mówię, ja nie chcę o tym myśleć, ja tego, to jest złe, to jest niedobre. To ja w tym momencie blokuję przepływ energii i właśnie wtedy się tworzy to spiętrzenie, wtedy narasta we mnie stres. Ale dokładnie ta sama energia, jeżeli ja ją przyjmę, jeżeli ja się uwolnię od moich mechanizmów związanych z lękiem, to ta energia zostanie wykorzystana do tego, co ja mam do zrobienia. I zawsze tak jest. Mamy określone zadania do zrealizowania i albo idziemy w stronę taką, że z jakiegoś powodu się blokujemy na to zadanie, nie robimy go, narasta stres, albo otwieramy się na całość, na tak zwane dobrodziejstwo inwentarza energetyczne tego, co przychodzi i to jest właśnie energia, która nam pozwoli to zadanie zrealizować. Czyli dlaczego ja odczuwam ten stres związany z tym, że ja nie jestem w stanie tego tekstu napisać, jest osiemnasta trzydzieści, na dziewiętnastą miałem mieć pięć stron, a mam dwie.
No właśnie to wynika z tego, że już od samego początku, kiedy przyjąłem to zadanie, zacząłem się obawiać, czy mi się uda je zrealizować. Energia, która mogła być wykorzystana na myślenie o tym, w jaki sposób zrealizować zadanie, została już na samym początku częściowo skonsumowana na zastanawianie się, co zrobię, jako, jakiego maila napiszę, jak mi się nie uda, jakiego maila napiszę z przeprosinami, jak będzie brzmiała ta forma, w której wytłumaczę, że jednak mi się nie udało, że będzie później. I to jest energia, która właśnie powinna być była poświęcona na ten tekst, ale nie została. I gdyby od samego początku energia była stunelowana właśnie na pisanie tekstu, to on by się prawdopodobnie udał, dlatego że generalnie tak jest z metafizycznego punktu widzenia, że nie dostajemy takich zadań, którym nie jesteśmy w stanie podołać, ale skoro im nie podołaliśmy, to wynika to z tego, że coś po drodze skonsumowało naszą energię. I tutaj się pojawia taki temat, bo ludzie czasami się zastanawiają, no co mi szkodzi, że się trochę pomartwię, co mi szkodzi, że troszkę ponarzekam, co mi szkodzi, że troszeczkę pogardzę kimś tam czy czymś tam, nie? A potem jest zadanie i napisałem cztery linijki, myślę, no nie, no to chyba tylko kretyn mógł takie napisać. Co to jest za energia? To jest energia pogardy, którą sobie hodowałeś, którą sobie hodowałaś, yy, na przykład pogardzając osobami, które się różnią od ciebie poglądami politycznymi na przykład, nie? Bez znaczenia. Ta pogarda sobie w tobie żyje i ona zamiast kreatywności działa, bo kreatywności tak bardzo nie karmiłaś jak pogardy, no to masz dużo pogardy, a masz mało kreatywności. I kreatywność, która by po prostu mogła być wykorzystana do tego, żeby to pismo, ten tekst napisać, no to, no to ona sobie gdzieś tam po prostu leży odłogiem, słabiutka, natomiast pogarda, która w danym momencie była aktywna, wzięła górę, no i po prostu już ci poukładała w głowie, że no kretyński ten tekst. No dobra, pokonałaś tę pogardę, piszesz dalej, nie? No i teraz zaczyna co na przykład? Znużenie dochodzić do głosu. No kurde, nie mam siły, nie mam siły. Cały dzień powtarzałem swoim dzieciom, że na to nie mam siły, na to nie mam siły, nie? No i potem przychodzi do robienia jakiejś roboty i energia nie mam siły się we mnie przejawia, no i przykro mi jest, bo, bo nie mam siły. To nieprawda, to znaczy masz cały czas dostęp do tych wszystkich energii, ale faktycznie, jeżeli się karmisz pół dnia na przykład, czy cały dzień karmisz się tym, że masz albo nie masz siły, no to skąd masz mieć siłę, jeżeli się karmisz nie mam siły, nie? Masz zbudowane ego w dziewięćdziesięciu procentach w danym momencie z nie mam siły, no i ty chcesz teraz coś uczynić, ty chcesz teraz coś zrobić. No potrzebna jest inteligencja, jak się ma, nie wiem, dzieci, jak się ma żonę i tak dalej. Wszystko jest lepsze niż złorzeczenie, dlatego że właśnie odwoływanie się do tych niskich energii, nazywanie tych niskich energii powoduje, że to one w nas wzrastają, a nie to, co powinno w nas wzrastać. Stres jest zatem skumulowaną energią życiową po prostu, która w zależności od naszych uwarunkowań psychicznych albo w taki, albo w taki sposób chce się ucieleśnić. Różne rzeczy powodują właśnie różnego rodzaju stresy u nas. Może na przykład być tak, że idę sobie e, znowu gdzieś tam miastem, widzę cukiernię i tam Prawda, już mi się przypomina, jaki tort pyszny jadłem kiedyś i nagle ten tort bym bardzo chciał zjeść i tak dalej, nie? Więc to jest tylko oznaka tego, że jest w tobie bardzo dużo takiej energii do działania, tylko ona jest nieukierunkowana, że tak wszystkiego byś chciał, tego byś chciał, tego byś chciała, gdzie nie spojrzysz, to na wszystko masz ochotę, nie? Ale jakby się, ale, ale tak nie za bardzo wiem, co mam robić, nie? To wtedy się trzeba skupić, wtedy się trzeba odwołać po prostu do do, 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 do pewnego takiego, poszukać swojego powołania, poszukać swojej pasji, co ja mogę zrobić. Jeżeli właśnie masz tak, że jakby świat po prostu jest taki, że tak angażuje, że tak na wszystko bym miał ochotę i tak dalej, to to może oznaczać, że gdzieś nie masz kontaktu do końca z bazą, w sensie, że może jest obok ciebie ktoś, albo że jest jakieś takie zadanie, które właśnie ono też, to ono wygenerowało bardzo duże napięcie, które szuka w różnych obiektach swojego rozładowania. A dlaczego? Dlatego, że właśnie tego nie dostrzegasz, dlatego, że tego nie widzisz, na przykład lekceważysz, że na przykład syn cię prosi już od czterech dni na przykład, żebyś z nim usiadł, na przykład, nie wiem, poczytał z nim komiks, nie? No i tak na początku nie miałeś czasu, następnego dnia już tam coś, ale chciałeś, nie? Miałeś takie, no dobra, zrobię to, tylko się, tylko, tylko się ogarnę z tym, ogarnę się z tym, minęły cztery dni i z tyłu głowy jest cały czas, bo to było ważne, nie? No i to powoduje takie napięcie, że ja już nie pamiętam, bo nie mam już świadomie dostępu do tej myśli, gdzie się zadeklarowałem, już sobie nie umiem tego przypomnieć, już mi to gdzieś tam powiedzmy rozeszło się po kościach, ale to napięcie, ono jest nadal nie, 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 jakby niezrealizowane, jakaś tam rzecz, która miała być zrobiona, jest niezrobiona, czyli napięcie, które ona wywołuje, obiekt mentalny, którym jest ta czynność, nie spotkała się z rzeczywistością, czyli w umyśle jest obraz zrealizowany, w rzeczywistości jest niezrealizowany, jest różnica potencjałów, czyli jest napięcie. Im większa różnica potencjałów, tym większe napięcie, im większe napięcie, tym większa skumulowana energia, im większa skumulowana energia, tym bardziej będzie chciała się rozładować i tym bardziej właśnie będzie tak potem poszukiwała we wszystkim tego rozładowania, a jednocześnie te rzeczy nie będą dawały satysfakcji, dlatego że cały czas ten obraz będzie niezrealizowany. Stres może być bardzo dobry, jest w ogóle bardzo pożyteczny tak naprawdę, bo stres to jest tak jak takie y, energia skumulowana w cięciwie łuku, który ma wystrzelić za chwilę, czyli jest łucznik, ma łuk, ma strzałę, y, tę strzałę opiera na cięciwie i przenosi energię swojego ciała w tę cięciwę, transferuje energię ze swojego ciała do tej napiętej cięciwy i ta cięciwa teraz przechowuje tę energię, nie? I ta energia jest potrzebna do tego, żeby tę strzałę można było puścić i żeby ta cięciwa przekazała tę energię tej strzale, żeby ona mogła dolecieć do celu. I tak jest z każdym naszym zadaniem. Postanawiamy sobie, że coś będzie zrobione, pojawia się ta energia, napinamy, napinamy, napinamy i to jest bardzo zdrowa energia, no bo bez niej byśmy tego nie zrobili. Ale to też oznacza, że jakiekolwiek zadanie sobie, że tak powiem, nie ustalimy, nie wybierzemy, że mamy, że jest do zrobienia dla nas, to my mamy całą energię potrzebną do tego zadania.
Po prostu. Jak coś wymyślasz, to od razu dostajesz energię tego zadania. Im bardziej to wymyślasz, im bardziej to jest złożone wielkie, tym więcej energii dostajesz. Dlatego warto mierzyć wysoko, bo im wyżej mierzysz, tym więcej energii w tej cięciwie się będzie tej strzały zawierać. Jeżeli się tylko, tak jak mówię, nie poddasz jakimś właśnie po drodze, bo co nas może blokować właśnie? Niechęci, lękowi i tak dalej, czyli mamy zadanie, mamy tę cięciwę napiętą, mamy całą energię potrzebną do tego, żeby to zadanie zrealizować, ale na przykład nie wierzymy w siebie. Albo nam przeszkadza, bo na przykład mamy to zrobić z kimś, kogo nie lubimy, czyli jakiś negatywny stosunek do rzeczywistości nam przeszkadza, karmi się naszą energią z tej cięciwy. I to jest też tak, że właśnie to jest tak, że na przykład y, zaczynamy myśleć, kurde, ten koleś, którego mi dali tutaj do roboty, jest jakiś beznadziejny i ta energia z tej cięciwy tak mija, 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 tak się to osłabia, ona tak się obniża, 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 aż do momentu, w którym po prostu już y, nadal mamy zadanie, nadal mamy napięcie, tylko już energii nie mamy, bo ta energia po prostu poszła w narzekanie, w złorzeczenie i y, jakieś tam y, różne inne rzeczy. Stres to jest y, ta nadwyżka energetyczna, która jest dla nas bardzo zdrowa. To jest ta nadwyżka energetyczna właśnie, która nam służy do tego, żebyśmy mogli zrobić coś, czego do tej pory nie robiliśmy, żebyśmy mogli zrobić coś, czego nie robimy, co y, powiedzmy, że y, nawet być może jest takim czymś, co uważamy, że jest ponad nasze siły. Ale, ale właśnie taki dobrze rozumiany stres to jest po prostu pewna presja na ciebie, która jest wywołana z określonym pragnieniem, które chce się ucieleśnić. I to, że masz stres, to znaczy, że też masz pragnienie. Ono chce się ucieleśnić. Jeżeli sobie nie wymyślisz, że to jest nie dla ciebie, że cię nie stać, że nie możesz, w sensie nie masz siły, nie jesteś w stanie, nie masz zasobów, nie znasz takich ludzi jak trzeba, nie umiesz, yy, nie masz czasu. Jeżeli sobie dasz spokój z tymi wszystkimi blokerami, to ta energia będzie miała swobodny przepływ przez ciebie. To, i to wygląda mniej więcej tak, że na przykład masz pomysł, nie? Chcę zrealizować pomysł, tylko potrzebuję jednego człowieka do pomocy, nie? I pojawia ci się, kurde, jest ten człowiek do pomocy, wiecie, ten pomysł już jest taki fajny, piękny, cudowny, wspaniały, nie? Już wiem, że jak to zrobię, to będzie super. Jeden telefon do tego gościa, dzwonię do niego yy, i on, on, on mi załatwi to, co trzeba, poogarniamy, będzie super, nie? Yy, I, i teraz tak, zaczynam wykręcać numer i myślę sobie, kurde, ale co jak mi się ten pomysł nie spodoba? Pff. Rozumiesz, co się dzieje? Kończy się ten przepływ energetyczny, czyli twoje obawy, twoje zwątpienie w tym momencie, jakieś tam różne i tak dalej, pożarły część tej energii. Jasne, zadzwonisz do tego gościa, pokonasz to zwątpienie i tak dalej, ale już nie będzie to dokładnie to to samo. Ale to nie jest tak, że jest sytuacja beznadziejna, no bo znowu, jeżeli podchwycisz ten pomysł, jeżeli znowu przypomnisz sobie, aha, no nie, no musi mu się spodobać przecież, bo to jest taki fajny pomysł, że jemu się spodoba, mi się spodoba, jego żonie się spodoba, nam wszystkim się spodoba, będzie super, To po prostu bierz tę słuchawkę, dzwoń do tego gościa i nawet jeżeli nie do końca rozumiesz, co masz na myśli, to po prostu przekaż mu tę energię, ten entuzjazm i naprawdę złapiecie się w lot. Okaże się, że on dokładnie w tym samym momencie myślał o tym samym i liczył na to, że ktoś do niego zadzwoni właśnie z taką propozycją, jak ty dzwonisz. Tak działają te energie. Także korzystaj ze stresu, tylko się go nie bój. Po prostu nie pozwól, żeby jakieś zwątpienie, żeby jakieś różne inne rzeczy przeszkadzały w tym, żeby ta energia mogła się rozładować. Stresuj się, tak. Weź sobie wymyśl coś, co jest tak wielkie, co zbuduje w tobie tak wielkie pragnienie, które będzie po prostu huczało energetycznie w twojej głowie. Także po prostu będziesz wstawał rano i będziesz czuł, że ta idea, ta energia to po prostu płynie w twoich żyłach, że ona zasila twoje serce do bicia. I tylko się nie bój. Tylko pozwalaj, żeby to przez ciebie się przejawiało, a zobaczysz, po prostu będziesz realizował wszystkie swoje zadania tak, jak one powinny być. Pozwól stresowi działać. Nie bój się go, to nie jest złe zjawisko. No chyba że go trzymasz właśnie, chyba że nie pozwalasz tej energii z jakiegoś powodu, masz uwarunkowania psychiczne, bo się boisz, bo nie wierzysz w siebie, bo coś tam i, i trzymasz i kumulujesz, to wtedy niedobrze. To ciało, to niestety są koszty na poziomie ciała, to grozi chorobami. My musimy uwalniać energię. Jak ci ktoś powie, że jesteś głupi, a ty uważasz, że nie jesteś głupi i powinieneś tej osobie powiedzieć, no co ty, chyba zwariowałeś, ja jestem głupi, to ty być może masz jakiś problem, ale nie ja. Jeżeli to powiesz, pff, napięcie od razu rozładowane, nie ma stresu. Ale jeżeli to zatrzymasz, to narasta, narasta, narasta i niestety będziesz, będzie cię boleć, będziesz chorować. No niestety, trzeba pozwalać energiom się ucieleśniać. Trzeba pozwalać energiom, żeby mogły przenikać do rzeczywistości. One się nie biorą przez przypadek w tobie, one się biorą w tobie po to, że zostały ci dane jako twój dar dla świata. I nie tobie jest oceniać, czy one są ładne, czy są nieładne. One, wiesz, jak już po prostu jesteś podłączony do tego źródła, także wiesz, po prostu swobodnie tę energię przez siebie przepuszczasz, to po prostu pozwól sobie być tym, kim jesteś. Możesz się czasem zdziwić, bo jeżeli do tej pory byłeś nieśmiały, to jeżeli zaczniesz w ten sposób działać, to się nagle okaże, że jednak masz śmiałość, że jednak lubisz rozmawiać z nieznajomymi ludźmi i tak dalej, że zawsze tak naprawdę masz coś do powiedzenia do rzeczy, na temat i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po prostu y, ogranicza nas lęk, ogranicza nas strach i tak dalej. Czyli stres, jeżeli podejdziemy do tego w taki sposób, że to jest po prostu zgromadzona energia, która pragnie się uwolnić dla naszego dobra, to jesteśmy w domu. O to właśnie chodzi. Stres to jest właśnie coś, co to jest skumulowana energia, która jest związana z pragnieniem, które się narodziło na poziomie twojej głowy, na poziomie twojego serca, istnieje w twojej przestrzeni energetycznej, pragnie być uwolnione i zrealizowane. I e, niekoniecznie to musi oznaczać, że sięgniesz po ten napój. Czasami to po prostu chodzi o to, żeby to jest taki kop energetyczny, który ma cię skłonić do podjęcia jakiegoś działania. Może właśnie na przykład choćby po to, żeby się zatrzymać, pójdziesz do tego sklepu i zauważysz, że już w sumie ci nie zależy na tym napoju, ale się okazuje, że tam jest jakaś zabawka, którą szukałeś dla swojego dziecka, nie mogłeś tego nigdzie znaleźć, bo nawet nie wiedziałeś, jak to wpisać w Google A tu wchodzisz do tego sklepu, bo cię ta puszka tego napoju zainspirowała, tak działa metafizyka. I, i wchodzisz do tego sklepu, pozwoliłeś, ta energia rozładowana już, patrzysz, jest to, czego zawsze szukałem. Tak to działa. Tak to działa. Nie bójmy się stresu. Pamiętaj, stres to jest energia. Ona może być przyjacielem, może być wrogiem. Wszystko zależy e, od tego, jak ją podejmiesz. Stres to jest napór energii, pragnienia, które chce się urzeczywistnić. Pozwól, pozwól, po prostu pozwól mu się urzeczywistnić. Yy, oczywiście inteligentnie, w taki sposób, który czujesz, że jest dobry dla ciebie, czujesz, że sprawia ci autentyczną radość, że jest wyrazem twojej miłości, twojego szczęścia, twojego szacunku do siebie i do otoczenia. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam cię serdecznie, dziękuję za obejrzenie materiału. Jeżeli ci się podobało, to bardzo proszę o łapkę w górę, bardzo proszę o subika i mam nadzieję, że zobaczymy się znowu tymczasem. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, pozdrawiam cię serdecznie, trzymaj się ciepło i szczęśliwie i radośnie. Pa!